Nie, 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 no nie, no czemu nie mogłem go trafić? Co się stało? Siema, siema kwadratowe świry, z tej strony Szymbor i witam was w kolejnym filmie na tym kanale, w którym będę mógł zniszczyć łóżko tylko i wyłącznie po tym, jak zniszczę jego całą obudowę. Jeśli takie filmy wam się podobają, to możecie dać znać w komentarzu, zostawić łapkę w górę, suba. Zapraszam również na Instagrama, no i nie pozostaje mi nic innego jak zaprosić was do oglądania. Dobra widzowie, więc jesteśmy na pierwszej arenie i miejmy nadzieję, że nikt nie będzie tutaj obudowywał łóżka, bo to niestety może się dla mnie źle skończyć, a tego byśmy chyba nie chcieli. Dobra, widzę, że złoty w ogóle poszedł w drugą stronę, łóżka nie obudował, więc jest całkiem, e, całkiem git i stabilnie. Okej, nie ma beda, no co prawda ja się wywaliłem, ale to tutaj nie ma za wielkiego znaczenia, bo myślę, że teraz pójdziemy go wybombić i będzie elegancko. W ogóle widzowie, mam T N T timer wreszcie na tym, na koksie, więc e, całkiem fajnie. W sensie na koksie, na Feather kliencie, bo sobie go zainstalowałem, więc e, dodawanie modyfikacji do Feathera działa i działa całkiem w porządku. Nawet mogę powiedzieć, że działa aż za dobrze, z tego powodu, że nawet próbowałem pobrać cheaty i, i działały, więc no niesamowita sprawa. Ale myślę, że w kolejnych aktualizacjach e, już tego po prostu nie będzie. Dobra, ten nie zniszczył beda, tego musimy sobie zrzucić. No i musimy teraz zniszczyć całą obudowę łóżka, żeby móc mu zniszczyć, e, zniszczyć po prostu łóżko. No i cyk, elegancko. Zdążyliśmy.
I am under the water. Please help me.
Ten chyba nie wiedział, że tam nie ma mostu, no ale okej, spoko, nie ma najmniejszego problemu. Kurde, biały to tam chyba se ładnie obudował, no ale postaramy się e, ogarnąć sytuację. Wiecie co, ja może, może bym się cofnął e, i spróbowałbym to zrobić troszeczkę T N T, bo z samymi nożycami to może być lekko ciężko. A myślę, że w tym wypadku T N T może mnie naprawdę tutaj uratować. E, dobra, czy on idzie do mnie? Na razie się chyba nie wybiera. Okej, co on tutaj kombinuje? Dobra, spoko. Dobra, możemy to zrobić nożycami. Będzie też git. Chyba zdążę. Dobra, on jest w szoku. Myśli, że chyba chcę mu pomóc. No ale niestety, to jest taki challenge, wariacie. Teraz muszę cię już pokonać. I kolejnego oponenta już z nami nie ma. Na szczęście wszyscy, u których na razie byłem, obudowali łóżko tylko wełną, więc to jest dla mnie e, bardzo duży plus. Najgorzej będzie, jak ktoś sobie walnie jakiś obsydian czy coś podobnego. E, i chyba, i chyba zielony ma taki pomysł z tego, co widzę. A swoją drogą zostałem sam z zielonym, no to, to sobie już do niego pójdziemy i zniszczymy mu chyba to łóżko. Wydaje mi się, że bez większego problemu. A może przy okazji sobie go zabijemy z tego środka? Chyba że on poszedł do mnie. Też może być taka opcja. Oj, oj, oj. To nie miało tak wyglądać niestety.
Co on kombinuje? On bloków nie ma. <laughs> Co za świrek. O, przeżył. Dobra, siema wariacie. No dobra, dał mi dużo rzeczy, więc bardzo miło. Kupimy sobie Sharpa, Prota dwójeczkę, trochę fireballi i myślę, że już się możemy wybrać do naszego kumpla zielonego. I on cały czas nie ma łóżka obudowanego. Jeszcze sobie przy okazji spadł. No dobra, no to, to chyba nie będzie zbyt ciężkie. Siema. I teraz tylko go pobić. No i elegancko, i mamy pierwszą arenę wygraną. Dobra, bez kitu. Myślałem, że to będzie troszeczkę cięższy challenge, a w sumie na razie jest totalny luz. Więc lecimy na kolejną arenę. O, tu już może być troszeczkę ciężej z tego powodu, że są odległości większe. Ale spokojnie, widzowie, damy radę. Ja tutaj amatorem nie jestem. Kto mi tutaj może zaszkodzić? jeden trzy trzy siedem Błażej czy koleżanka dwa jeden jeden pięć? Wygrana w moich rękach. O kurde, pomarańczowy to już tutaj ładnie spocony do mnie idzie, ale to dla mnie na plus. Nie wiem, czy on przeskoczył, czy nie? Spadł. No i na szczęście nie ma łóżka obudowanego, to bardzo dobrze. No nie, no nie uciekaj mi stąd, dobra. No i pierwszy koleżka wybombiony już. Bardzo podoba mi się jak na razie ten challenge. Myślałem, że naprawdę będzie ciężej, a tutaj e, praktycznie zwykła gierka. Nie licząc tego, że dwa razy musiałem troszeczkę więcej wełny zniszczyć niż po prostu jedną, żeby dostać się do beda. Dobra, uzbroiłem się już troszeczkę lepiej, e, bo musiałem zrobić taktyczne cofnięcie do bazy. Niestety sytuacja tego wymagała. To nie tak, że po prostu tutaj spadłem, bo nie umiem się budować. Po prostu musiałem się cofnąć, bo coś mi się tam przypomniało. Dobra, zielony. Zielony nie obudował sobie beda. Bardzo fajnie. My tutaj chyba na samych prosów trafiamy, że nikt tutaj łóżka nie chce sobie obudować. Bez kitu. I dobrze, ja też mało kiedy obuduję łóżko. Tak się powinno grać. Nie wiem, czy tam doskoczę. Prawdopodobnie, no właśnie, nie doskoczę. No, kto by się spodziewał. Niestety. Mogłem w sumie tam T N T użyć, bo miałem chyba w ekwipunku z tego, co mi się wydaje. Na pewno miałem. Dobra, biały jest w bazie, koleżanka nie wiem gdzie jest. Ale on ma obudowane łóżko wełną, więc bardzo miło. Oho. Widzowie, nie wolno tak tutaj Szymborkowi biednemu robić. O, kokcraft. Tak też kokcraft nie wolno robić. Ja tutaj chcę się popisać przed widzami, a tutaj mnie cofa w klockach. Gdzie on jest? Okej. Niszczymy beda szybko. Najpierw obudowa. Nie, nie, nie! No nie, no czemu nie mogłem go trafić? Co się stało? No halo! Jezu, już była taka panika totalna. No ale no niestety się nie udało. Dobra, nikt już nie ma łóżka, więc możemy sobie tylko ich powybijać. Więc mam nadzieję, że to już będzie bardzo szybka akcja.
A few moments later.
Żyje? O, żyje, elegancko.
To dobrze, że żyję, bo musiałem do toalety pójść. Sytuacja naprawdę już bardzo tego wymagała. Ty, chłop do mnie skoczył gdzieś tu. O, straciłem łóżko. <laughs> No, nie fajnie trochę. Dobra, gdzie jest ten ziomal, co mnie tutaj, e, co mnie tutaj prześladuje i mi łóżko niszczy? A to jest koleżanka w ogóle. Jeszcze ona ma diaksę Q. Koleżanko. Powinna chyba nie doskoczyć. Nie. No nie, no co ona robi? Dobra, to była głupota z mojej strony. Chociaż może niekoniecznie. Dobra, nie wiem, co ona tutaj chce wykminić. Ale nie wygląda to za dobrze. Dobra, wypiła potkę jakąś. Nawet jeśli to była niewidzialność, to i tak będę ją widział z tego powodu, że mam incognito. <laughs> No dokładnie. No jest to niestety troszeczkę zepsute i mam przez to, przez to, że mam incognito, to mam lekką przewagę. Dobra, siema koleżanko. Nie macie już z nami. A ja zaliczyłem kolejną wygraną, widzowie. Co prawda już na końcu się tak stresowałem, że myślałem, że się popłaczę, ale jest okej, widzowie. Przeżyłem. Ten challenge idzie coś za łatwo, bo tu nikt nie robi sobie obsydianu ani nic. Ja miałem bardziej nadzieję na takich ludzi jakichś dziwnych. A nie, że sobie idę i nie ma tutaj większego problemu. Nawet nikt sobie nie zrobił jakiegoś endstone'a, drewna. Ja takich ludzi potrzebuję na tej arenie. Dzisiaj są potrzebni ludzie takich, co na co dzień ich nienawidzę. Naprawdę. Dobra, z tego co widziałem, to pomarańczowy sobie obudował wełną. E, czyli już będzie przynajmniej jakiś problem z tego powodu, że e, no, że będę musiał to całe zniszczyć, a nie mam nawet nożyczek. Aha, jak go zrzuciłem, to on po prostu wyszedł z areny. Dobra, czyli cały czas lecimy bezproblemowo, można tak rzec. Bardzo ciekawa sprawa. Dobra, różowy tam w ogóle poszedł w drugą stronę, ma odsłonięte łóżko, to, to se spadł, ale myślę, że go e, wybombimy. Przynajmniej fajnie by było. Dobra, kupiłem sobie ostrość. No i dobra, elegancko udało się. Mimo tego, że on kupił sobie, kurde, żelazny miecz, to byłem nieco szybszy i kupiłem lepszy ekwipunek. W ogóle widzowie, ostatnio sobie tak patrzyłem w statystyki kanału, przeglądałem sobie moje stare filmy i tak dalej, nie? I w ogóle ja nie odpaliłem live'a już prawie półtora miesiąca, więc wydaje mi się, że powinienem to lekko zmienić. No wiecie, nie odpalić live'a tam przez tydzień czy coś, ale ponad miesiąc to już jest lekka lipa. A, dobra, w ogóle wygrałem, okej, spoko. Ale to też generalnie było spowodowane tym, że właśnie wtedy na ostatnim live'ie straciłem ten numer telefonu. E, no i średnio mi się później chciało odpalać tego live'a znowu i w ogóle to tak jakoś wyszło, że od tego czasu w ogóle live'a nie odpaliłem. Ale może w tym tygodniu, jakiś piątek albo sobota, pewnie któryś z tych dni coś odpalę.
O Jezu, nie wierzę. No nie, scrolla. Scrolla se machnąłem i to jest właśnie to, o czym mówiłem w ostatnim filmie, że ta myszka ma za lekkiego scrolla, bo właśnie gram na tej myszce od S P C. E, jak ktoś nie wie, o jaką chodzi, no to był z niej film ostatnio. Dobra, wiecie co, ja to sobie zrobię tak na chama trochę. A dobra, nie musiałem. Ten scroll jest taki kurde lekki, jest strasznie niski, to często mi się go... To często mi się przypadkowo kliknie, nie? To jest właśnie jedyny minus tej myszki, nie? Bo przykładowo Roccat ma strasznie wysoko tego scrolla, tak jak moim zdaniem powinno to być. Co on robi? Ja pierdzielę, czyli teraz on zrobił to na chamę, tak jak ja wtedy chciałem to zrobić. I moja daily myszka, czyli właśnie yy, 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 SteelSeries Prime Plus, tak samo ma bardzo wysoko tego scrolla. No a ta ma tak właśnie, kurde, że jest ledwo co wyczuwalne, nie? Kurde, on sobie robi kolejną warstwę. Dobra, w końcu mam jakiegoś godnego przeciwnika na ten filmik. Dobra, dobra, teraz trzeba to wszystko zniszczyć. Nie powinno mi to chyba zająć zbyt długo. Okej, dobra, udało się, strefka weszła. Elegancko, niszczymy całą obudowę beda. No i cyk, siema. No i chodź się poklepać tutaj z szymborkiem. Oho, dobra, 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 no nie uciekaj mi, no nie uciekaj! No! Dobra, musimy go zajść od drugiej strony. Się nie będzie spodziewał. Dobra, on tutaj nie wykorzystuje taktyk, żeby sobie biegać i uderzać głową o sufit. No i to go niestety straciło tutaj. Dobra, mamy pierwszą osobę pokonaną po małych problemach. <laughs> O cholera, dobra. Teraz to nam się trafili gracze. Elegancko, tego właśnie potrzebowałem na tym filmie. Jakiegoś większego wyzwania. To już mi się zaczyna powoli podobać. Więc na pewno będą nam potrzebne narzędzia, bloki. E, lepszy mieczyk również się przyda. Jakiś fireballek, refilki. No i trochę bloków i myślę, że sobie będziemy już lecieć do, do naszego tutaj kolegi, który odwala bardzo ciekawą obudowę łóżka. Jeszcze się buduje blokami i drabinkami, no to w ogóle ładny zawodnik. Jeszcze on tu spowolnienie ma chyba, albo nie? Na drabince stałem, dobra, spoko. Nie no, on mnie chyba nie widzi, nie? Co, on spadł? Gdzie on jest? Ty! On przeszedł obok mnie w ogóle. To się chyba zdziwił, że już nagle całego łóżka nie ma. A se tak dobrze zabudował. Dobra, tam też kolejny poleciał endstone'em, ale biały mu zniszczył niestety. Szkoda. Co on tutaj robi? Dobra, nie wiadomo, co on w sumie tutaj za bardzo robi. Leci góra, góra. Tutaj potężne taktyki są, no niestety, ale koleżka już tutaj wypad robi.
Dobra, to nie było też zbyt ciężkie. Na szczęście. No i kto nam został? Zielony, który obudował sobie tylko wełną i... I Aqua. A Aqua to nawet nie wiem, gdzie on jest, szczerze mówiąc. Dobra, zielony już jest tutaj, obok praktycznie. Czyli bez większego wysiłku sobie do niego śmigniemy. Co on tu robi? On jest jakiś odklejony. Dobra, dobudujemy się do niego normalnie, bo nigdzie nam się nie śpieszy. O, bloki mi się skończyły. jedenaście diaksów, to ile on tutaj biegał? Co jest grane? Aqua mi beda zniszczył, niedobrze. Dobra, musimy go wybombić. Dobra, cyk, niszczymy mu już obudowę. Dobra, on nie wie, co się dzieje, daje mi trochę czasu. Łóżko zniszczone, no idziemy go wybombić już. Okej, no i bardzo fajnie. Dobra, kupimy sobie diak zbroję, bo czemu nie? Dostaliśmy takie itemy, to warto je wykorzystać. Szybkie kopanie możemy kupić, tak w razie czego. Myślę, że to jest też bardzo dobry pomysł. Ten Aqua ma tylko tam łóżko wełną obudowane, więc całkiem spoko. Ty, zabije mnie. Zabił mnie, kurde. Mimo tego, że kurde miałem prota dwa i diak zbroję, to mnie pokonał. Hm. No tak. Tak trochę niemiło mi się wydaje. Coś tutaj ewidentnie zawiodło. No trudno, widzowie. Myślałem, że będzie troszeczkę ciężej. W sumie nikt nie obudował jakoś kozacko łóżka. E, daliśmy sobie radę, przegraliśmy tylko jedną arenę. E, więc no co, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Widzimy się już za jakieś dwa dni, więc siema widzowie. A i zapraszam też na mój kanał Robloxowy, bo, e, bo gram w Robloxa i już będą się pojawiały tam filmy, bo był przestój przez jakiś tydzień. E, no więc zapraszam, no i siema.